Cześć wszyscy fani japońskich RPGów. Czy macie w swojej bibliotece jakieś takie gry, które macie dosłownie na wszystkich możliwych konsolach? Albo czy macie taką grę, że w sumie kupiliście ją na wszystkim, na czym się da, żeby po prostu spróbować, jak wygląda ta gra w różnych wersjach? No, można tak zrobić z Cyberpunkiem 2077, tylko że wersja PS4, wersja PS5 to zupełnie inny gatunek gier, o czym w innej dyskusji. Dzisiejszym bohaterem jest oto japońskie takie pudło, które do mnie przyszło niedawno i każdy, kto kliknął w ten film, wie, dlaczego akurat zamówiłem teraz tę edycję kolekcjonerską na Vita tej konkretnej gry. Polscy fani mogą kojarzyć tą serię The Legend of Heroes Trails in the Sky, czyli pierwszą grę w ogóle w tym wielkim uniwersum The Legend of Heroes z PSP. Tak, proszę Państwa, w tamtych czasach, kiedy się PSP bardzo łatwo piraciło, fani tej konsolki plus japońskich RPGów na pewno kojarzą dwa tytuły. Personę 3 Portable, która była bardzo droga, gdy wyszła na dysku UMD, nie była dostępna cyfrowo, z tego co pamiętam, w sklepie, nie było na nią jakichś większych zniżek, więc dużo fanów RPGów japońskich grało sobie właśnie w Personę trójkę na PSP. W podobnym czasie, w 2011 roku, wyszła również ta gra, czyli Trails in the Sky, czyli gra, w której skupiamy się na podróży pewnej dziewczyny Estelle Bright i jej przybranego brata w królestwie Libern. Okazuje się, że jest to część wielkiego kontynentu Zemuria, gdzie będą rozgrywane kolejne gry aż do tej Trails Through Daybreak, którą miałem niedawno możliwość rozpakowania Wam na kanale. Moi drodzy, ale wszystko zaczęło się w 2005 roku, kiedy ta oto gra w takiej właśnie wersji wyszła na PC-ty w Japonii i rok później na PSP. Dopiero w 2011 roku Exit przetłumaczył tę grę na PlayStation Portable, na PSP i było to gra dostępna w wersji cyfrowej bądź wersji fizycznej, bardzo ciężko dzisiaj dostępnej w oczywiście wersji na PSP na dysku UMD. Proszę Państwa, niezbyt to się dobrze sprzedało. Niestety ani dwójka, ani trójka nie przywędrowały do Europy na PSP, ani nawet na Vita. I to jest właśnie główny bohater dzisiejszego odcinka. Jest to ta pierwsza część, leciutko zremakeowana na Vita w 2015 roku. W tym samym czasie wyszedł też port na PC, który obsługiwał, zobaczcie, jaka jest różnica, 60 klatek oraz różne usprawnienia rozgrywki. Tak, dodawał takie troszeczkę bardziej, zobaczcie, można powiedzieć, no, nowoczesne menu. No, porównajcie sobie to menu na przykład do tego menu. Ale ja tutaj sobie bardzo cenię wersję na Vita, tylko jest jeden problem. 2010 PSP, 2011 oficjalna wersja na PSP jest po angielsku ze znikomym dubbingiem. 2014 wersja na Steama z fajnym całkiem dubbingiem, ale również niepełnym. No i ta wersja na Vita jest bardzo nietypowa, gdyż, proszę Państwa, jest to, jak widzicie, odświeżona wersja z PSP, Tak, ale z pełnym angielskim dubbingiem, proszę Państwa, przepraszam, japońskim dubbingiem i angielskim tłumaczeniem. I teraz najlepsza rzecz, to angielskie tłumaczenie jest fanowskie, ale fanowskie na tak wielkim, wysokim raczej poziomie, że deweloper, proszę Państwa, wykorzystał je właśnie do wersji Steamowej. O ile port nigdy nie został wydany w Europie na Vita, nigdy, jedyne co na Vicie możecie kupić to cyfrówkę tej wersji z PSP, o tyle fanowskie tłumaczenie na angielski z japońskimi głosami, tak, jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie i zostało zaimplementowane do wersji Steamowych, co się naprawdę, no, rzadko chyba zdarza, przyznacie szczerze. Proszę Państwa, ja oczywiście mam Vitę w wersji Homebrew, tak, czyli wiadomo, o co chodzi. No i wgranie fanowskiego tłumaczenia do tej gry wymaga portu japońskiego oraz oczywiście łatki, która dodaje angielskie napisy. Szczerze, między Bogiem a prawdą, na ten moment dla wszystkich, którzy chcieliby poznać losy tej dwójki przybranego rodzeństwa w świecie lekko steampunkowym, z walką turową, raczej będę polecał, proszę Państwa, tę wersję na Steamie. Ona jest może do zakupienia za kilkanaście złotych czasami, wspiera osiągnięcia, chodzi w 60 klatkach i ma te wszystkie quality of life improvements, że gra naprawdę, naprawdę całkiem fajnie wygląda nawet na Steam Decku, szczególnie na Steam Decku. Ale to nie wszystko. Powodem do stworzenia tego filmu jest, zobaczcie co, właśnie ta część dostanie remaster 3D na silniku najnowszej gry ze studia, czyli właśnie Trails Through Daybreak. Zobaczcie, jak wygląda i jak będzie fajna to przygoda. Zobaczcie, w pełnym 3D. No jest różnica, przyznacie. Więc co tu dużo mówić. Czekajcie, czekajcie na koniec 2025 roku. Podobno ma być wydana na całym świecie w języku angielskim. Niestety kolekcjonerka będzie chyba tylko przez Limited Run Games, no ale zobaczymy. W każdym razie, jak widzicie, troszeczkę dodali tu action RPG, co nam się troszkę nie podoba, nam, mam na myśli fanom oryginału, no ale wiemy po Final Fantasy VII, że ta praktyka niestety coraz częściej będzie miała miejsce. Zresztą co tu dużo mówić, Trails Through Daybreak wprowadził innowacyjny system podejścia do walki JRPG, gdzie dzięki Action RPG elementowi możemy mieć po prostu bonusy, które później przenosimy do części turowej, bądź nie, bądź kończymy walkę w systemie Action RPG. I myślę, że takie coś zaimplementują tutaj. W skrócie, wzięli najnowszy silnik z najnowszej gry i robią pierwszą w całym swoim uniwersum w postaci remake'u. Estelle Bright w 3D nigdy nie wyglądała tak pięknie jak tutaj, więc myślę, że pod koniec 2025 roku pierwszy chapter, jak widzicie, będzie dostępny na Switcha, na PS5 i na Steama. No to to jest trylogia, więc moi drodzy, doczekajmy się być może dwójki i trójki i wtedy wszystkie już podserie The Legend of Heroes będą dostępne na nowoczesnych, obecnie obowiązujących konsolach. Na ten moment, żeby zagrać w jedynkę, macie możliwość tylko na Steam Decku, Vicie w wersji tej lekko spiraconej, bądź na PSP z 2010 roku, 2011 roku, jeżeli chodzi o te pierwsze wydanie niepecetowe. Moi drodzy, dwójka i trójka również są dostępne właśnie z angielskim tłumaczeniem fanowskim, ale oficjalnym na sklepie Steama. Więc możecie całą trylogię na ten moment, o właśnie w takim stylu graficznym, zagrać tylko i jedynie na Steamie. Oczywiście ta wersja z Vity miała też swoją wersję na PlayStation 3, ale tylko w Japonii. Więc podsumowując, cała trylogia na ten moment jest dostępna albo na Vicie w wersji nieoficjalnej, albo na Steam Decku, albo po japońsku na PSP. Tak w oryginale. Tak można powiedzieć w skrócie. A jeżeli chodzi o Steama, tak, no to Steam Decka to mamy całą trylogię oficjalnie z angielskim i z osiągnięciami i tak dalej. Co ciekawe, ta wersja japońska wspiera trofea. No dobra, słuchajcie, to chyba tyle. Bierzemy się za rozpakowanie. Bardzo mi się podoba ta edycja, że jest taka wysoka. Zobaczcie, ona wygląda dosłownie jak te nasze stare big boxy z lat 90., tak, typu Warcraft, Diablo i tak dalej. Więc bardzo fajnie wygląda. Kto wie, może będę poszukiwał jeszcze dwójeczki i trójeczki. Tutaj z tyłu mamy informacje o grze, tak, z boku mamy, zobaczcie, nawet w angielskiej czcionce The Legend of Heroes Sora no Kiseki First Chapter Evolution. Właśnie dopisek Evolution oznacza, że to jest remaster na Vita w wersji z PSP, a Sora no Kiseki oznacza Trails in the Sky. Gra swego czasu miała <laughs> przydomek TITS, tak, czyli cycki, ale oczywiście jest to akronim od Trails in the Sky. Zobaczcie, co jest nietypowe w tej edycji kolekcjonerskiej, limitowanej, przepraszam, wydanej tylko w Japonii, że otwiera się ją w ten sposób, jak książkę japońską i tu naszym oczom ukazuje się, no chyba najważniejszy element programu, <laughs> element tego unboxingu, jeżeli chodzi o, oczywiście o mnie, osobę nieznającą japońskiego, czyli artbook. Co prawda z japońskimi tekstami, ale zobaczcie, czyta się go oczywiście w taki sposób, jak trzeba w Japonii, czyli od tej strony do drugiej <laughs> strony, czyli od prawej do lewej, tak, od prawej do lewej. No i zobaczcie, że mamy artbook, a raczej taki przewodnik po postaciach, tak, z grafikami z gry. Jest to na kredowym papierze. Czekajcie, zmienię rękę, gdyż tego wymaga sytuacja. Zobaczcie, jak pięknie tłoczone są te tutaj nazwy. The Legend of Heroes, Sora no Kiseki, First Chapter Evolution Archives. Tak, mi zawsze dziwi, może ktoś mi napisze, dlaczego tak jest, że w japońskim część mimo wszystko jest po angielsku, tak? Jeżeli chodzi o te światy gier. Czy po prostu Japończycy też na to mówią The Legend of Heroes? No chyba tak. Słuchajcie, jest on całkiem Pokaźny ten artbook, ten przewodnik raczej po postaciach. No oczywiście część artbookowa też tutaj jest. Zobaczcie, szkice koncepcyjne i oczywiście jakaś opowieść, jak gra powstawała i nie byłaby to Japonia, gdybyśmy nie mieliśmy wersji chibi naszych postaci. I nawet komiks na koniec. No słuchajcie, no ta książeczka jest po prostu prześliczna, przyznacie, to jest wspaniałe. Drugi element zestawu jest bardzo, bardzo nietypowy. To już jest Japonia do kwadratu. Słuchajcie, jest to jakieś anime, około 20 chyba kilku minut trwające, 27 minut. Nie wiem, czy będę w stanie to odpalić, raczej nie, gdyż to wymaga drugiego regionu NTSC, czyli japońskiego odtwarzacza DVD. Tak, jest to jedna płyta, jest to bardzo krótkie anime, dosłownie po minutę, po dwie, chyba ze świata gry. No, tak to wygląda, proszę Państwa. No i na końcu zobaczcie, jak pięknie włożona wersja fizyczna pierwszej części trylogii z alternatywną okładką zupełnie i kartridżem w środku, niestety bez żadnej instrukcji. O, zobaczcie. No i bardzo fajnie, że możemy kartridże nawet z Japonii odpalać sobie w europejskiej Vicie. Nie ma tu żadnego problemu. Akurat ta Vita jest też z Japonii, zamawiana z Play Asia, więc tak to wygląda. No ale oczywiście nie jestem w stanie grać po angielsku z tym kartridżem tutaj. Musiałem ściągnąć nieoficjalny ROM tej gry, jak to się mówi, tak? I to wyglądało, moi Państwo drodzy, w ten sposób. Zobaczcie, czyli mamy japońską ikonkę, tak? I ona ma na siebie nałożony angielski patch. Oczywiście są poradniki, jak to zrobić w internecie. No i proszę Państwa, trofeami tutaj wskakują z japońskiej wersji gry, tak? Czyli mam w spisie trofeów po prostu japońską grę Sora no Kiseki First Chapter Evolution. Jeżeli chodzi o to, jak szybko to chodzi ta gra, no to to nie jest 60 klatek, ale zobaczcie, responsywność jest na pewno większa niż na PSP. No, z PSP ma ten swój klimacik, przyznacie, taki troszeczkę, <laughs> no lata te właśnie 2005-2010, tutaj te takie lata 2010-2015, no ale oczywiście ta wersja na Steam Decka 60 klatkach to robi na mnie największe wrażenie, więc myślę, że to jest najbardziej optymalna wersja, jaką możecie zagrać na ten moment, przed oczywiście remake. Zobaczcie, jakie są szybkie loadingi, szybko się ładuje i tak dalej. Walka jest turowa, nie wiem, czy tutaj akurat mi się jakiś potworek zdarzy natrafić, żebym wam pokazać, jak wygląda walka. A, bo to jest po prostu początek gry, gdzie wszystko jest jeszcze tutaj bezpieczne, tłumaczone, tak, zasady, mechaniki. No, RPG jest dosyć długi. Ta pierwsza część niestety nie jest jakoś specjalnie wybitna fabularnie, poza oczywiście prezentacją świata gry i settingu, ale z czasem dwójka, trójka, no dwójka jest też dosyć siermiężna, no ale trójka ma już pewien tam cliffhanger na końcu i najważniejsze, każda z podserii w tych grach jest oddzielna, one się oczywiście łączą na danym kontynencie, ale nie ma problemu, abyście rozpoczęli grę z tym uniwersum od najbardziej nowoczesnej podserii, czyli Trails Through Daybreak, dziejącej się na innej części kontynentu, albo poczekali na ten pełen remake w 3D, jak widzicie, pod koniec 2025 roku ma być dostępny. Moi drodzy, no dobrze, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Ja szczerze polecam tę serię jako entuzjasta tych gier. Ja już tutaj wiem, że idę bardzo w niszę na tym swoim amatorskim kanale, no ale jeżeli mam się dołożyć cegiełkę do tego, aby zwiększyła się społeczność fanów JRPG, co przez to, mam nadzieję, będzie rosła oczywiście sensowność wydawania może spolonizowanych wersji tych wspaniałych gier, jednak Final Fantasy XVI miał świetną polonizację, no to tym bardziej będę zadowolony. No to do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam.